Tylko ten rum i rum. Gorzały bym się napił.
Król Vridank kupił królowej Cero korale koloru polarowego.
A,
Dwa duże poproszę, tylko migiem.
Proszę pana, trochę kultury.
I wtedy patrzę, a on rach, ciach i duszkiem wypił pół beczki.
Geralt, tutaj!
O, <laughs> białowłosy, ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Tywał? Uwielbiam bawić się czasem.
I przyprawiać nim piernik.
Widzę, że słuchałeś. Rzeczywiście mam słabość do czasu. Na przykład dosypywać świństw do zupy ludziom, których nie...
Czemu zawdzię...
Chciałem ci pogratulować.
Miałem spełnić trzy jego prośby.
Prawie, żeby wypełniła się litera kontraktu.
Nie było o tym...
Owszem, było. Jako światły człowiek na pewno wiesz, że każda umowa... Dotyczy to także umów ustnych. Pamiętasz, jak powiedziałem, cytuję, wierzę... Wywiąż się z umowy w te... Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał.
Co u licha? Czemu mam muchę w zupie? I skąd się tu wziąłeś?
Stara wiedźmińska sztuczka. Jak się...
Ty mi wrzuciłeś muchę.
Nie, posłuchaj uważnie. Powiesz swojemu atamanowi, żeby przyszedł do świątyni.
Co tam się dzieje?
Świątynia Lilwa...
Zrozumiałem.
Ludzie, widzieliście?
Lubisz sobie popić, co?
Chłop padł trupem!
Przed chwilą go widziałam żywego.
Pijany był. Może zemdlał.
Jak zemdlał, jak cały...
Wiedźmin w karczmie.
Honor i ojczyzna!
Shani, wszystko w porządku?
Geralt, jesteś. Poczekaj chwilę.
Co tu się stało? Miałaś włamanie?
To? Nie. Po prostu się wyprowadzam.
Co? Kiedy? Dokąd?
Ach, nie o tym chciałam z tobą rozmawiać. W każdym razie nie tylko o tym, ale niech będzie. Wyjeżdżam, Geralt. Na front.
Co wyczytałaś o Olgierd?
Szybko porzuciłam księgi. Uznałam, że jeśli mam się dowiedzieć o nim prawdy...
I znalazłaś?
Okazało się, że nie muszę daleko szukać. Mój kolega z uniwersytetu, a profesor bardzo się zapalił do jakichś badań, które Olgierd...
Gdzie znajdę tego profesora?
Muszę porozmawiać z tym profesorem.
Pójdę z tobą. Uniwersytetu pilnują redańscy strażnicy. Sam nie przejdziesz.
Strażnicy rzadko bywają dla...
Jeśli ich poranisz, to ja będę musiała ich zszywać. Poza tym może trafimy...
Jak w ogóle w tej chwili działa uniwersytet?
Masz na myśli po tym, jak Radowid go zamknął?
Mam na myśli, czy jest dobrze strzeżony.
Część akademików uciekła na daleką północ. Co odważniejsi zostali. Udają szewców i praczki. Dlaczego pytasz?
Po prostu jestem ciekawy. Jak czarodzieje.
Dla Radowida nie ma większej różnicy między uczonymi a czarodziejami.
Ciebie jakoś toleruję.
Bo jestem mu potrzebna. Na razie.
Front wschodni, a co potem?
Zależy, gdzie mnie wyślą.
Gdziekolwiek to będzie. Uważaj na siebie.
<laughs> Bez obaw. Zawsze uważam.
Stać! Z rozkazu...
Nawet dla wyku...
Dokładnie.
Widzę, że stałeś się bardzo zasadniczy, Norbercie. Mam wra...
W porządku. Jakby nie...
Cieszę się, bo widzisz...
No?
Może byśmy ją jednak wpuścili.
Hmm, no dobrze.
Zgódźmy się. Pójdź.
Jak?
Nie wiem, znajdę sposób.
Zgoda.
W porządku.
Jestem.
Łap linę.
Skąd wzięłaś?
Długa. Dobrze nam idzie. Pilnują go łowcy czar...
I tak zrobiłaś dla mnie...
Nie ma o czym mówić. Jakbyś chciał mnie jeszcze odwiedzić, to...
W takim razie do... Zamknięte. Na cztery spusty. Muszę znaleźć inną drogę. Może zostawił otwarte okno.
Srebrny lamen. Nie znam tego sigila. Wygląda na dawno nieużywany. Stłuczone lustro. Nie wygląda, jakby po prostu komuś upadło. Może... Może ktoś przestraszył się tego, co w nim zobaczył. Mniejszy klucz Giliana Alboko. To o demonach. Strasznie zakurzone.
Franco, to ty? I zabierz tac.
Profesor Szezlo?
Kim jesteś? Jak tu wszedłeś?
Nie zrobię ci nic.
Ten demon cię tu przed...
Nikt m...
Kłamiesz. Jestem ślepy, ale czuję...
Jestem Wiedźminem.
Hmm, mutant.
Przyszedłem tu, bo jesteś jedynym człowiekiem.
Skoro jesteś Wiedźminem, nie muszę się obawiać. Wszak nie...
Czego chciał od ciebie Olgierd von Everec?
Niech będzie przeklęty dzień, w którym do mnie przyszedł. Zjawił się tu pewnego dnia i zaoferował mi worek pieniędzy za to tylko, żebym się dowiedział, kim jest Gaunter O'Dim i jak się go pozbyć. Zgodziłem się, w końcu to moja dziedzina. Poza tym potrzebowałem... Dotarłem nawet do biblioteki w Nilfgaardzie. Znana jest od tysięcy lat w różnych kulturach i pod różnymi imionami. Ale wszędzie jest synonimem wcielonego zła. Straciłem wzrok, ślęcząc nad księgami, ale dowiedziałem się na przykład... Pozornie to niewinne umowy.
Olgierd za...
Zgadłeś. Wiesz zapewne, że był kiedyś bardzo zamożnym i w pół... Pech chciał, że wkrótce potem utracił majątek i stał się wyrzutkiem. Olgierd chciał ją wywieźć byle dalej.
Patowa sytuacja.
Na ich nieszczęście od wędrownej wiedźmy dowiedzieli się, że je... Olgierd spotkał się z nim sam na sam, na rozstajnych drogach. Olgierd miał poświęcić kogoś, ko... Zgodził się więc.
W takim razie dlaczego Olgierd?
Bo zauważył, że zaczyna się zmieniać. Jego serce stało się zimne. I tak właśnie.
Wszyscy? Nie ma sposobu, żeby się go pozbyć?
Zabić się go nie da. Ale
To znaczy?
jeżeli rzuci mu się wyzwanie, coś, co go zainteresuje.
Dziękuję ci. Bar-
Cieszę się. To